I'm a nigga.
Dobra. Somebody stole my nigger. Shorty make that booty grab.
Nie, ktoś zaczął oglądać Dick Figures.
Jak to było? Obejrzałem wszystkie odcinki, fuck you. Ty też to oglądałeś, więc nie pyskuj teraz, że to jest słabe czy coś, czy co ty tam masz za problem.
Nie. To nie jest słabe, to jest fajne.
No to nie pyskuj, Boże!
Mówię, że zacząłeś oglądać Dick Figures.
Już dawno to obejrzałem.
No wiesz co? No ja to jeszcze dawniej, także fuck you.
Ty to nie robisz nic innego, tylko siedzisz na YouTubie i oglądasz różne dziwne filmiki, więc nie pyskuj.
Tak.
Bo cokolwiek ci nie prześlę, potem jest, że oglądałem to miesiąc temu.
No bo ja się czymś interesuję, a...
No ja też. Chcesz wiedzieć czym?
Mhm.
Dziewczynami.
<laughs> Przez Skype'a.
<laughs> Tyż. Ty, coś tu jest.
Jockey!
Wow, fuck, Charger! To nie Witch?
Witch. Tu trzeba uważać, bo tu gdzieś może być. Pistolet tu jest, jak chcesz.
Mam dwa, dzięki. Mołotow, mam pipe'a. Showing me that booty clap, put that bat into my lap, cruising down this ghetto streets, jamming to my dubstep beats.
Są bronie, jak chcesz.
Mam karabin.
O, witch! O kurwa.
Wow, fuck!
<laughs> To co robimy z nią?
Nie wiem! <laughs> Stanęło. Ej, weszła tu do mnie! Strzel ktoś do niej. O, widzisz? I tak to się robi.
Ej, gdzie jest mój shotgun? Tu. Dobra, idziemy. No jeszcze smoker. Pierdol się.
Dobra, spadajmy stąd, bo tu się coraz dziwniej robi. O, fuck, złe przejście.
Bo tu będzie tank. No chodź tu.
No idę zaś.
Piła mechaniczna. Chcesz to weź.
Nie, dzięki.
Ja mam maczetę także.
I don't give a fuck, I don't give a fuck. I don't give a fuck, I don't give a fuck. Coś przyszło. O, tam jest. Nie. Uwielbiam tę muzykę, jak zombie przychodzą. Patelnia, nie. No ale fajny camp van. Chciałbym taki.
Mhm.
No.
I'm reloading. Sorry, make that booty grab. Put that back into my lap.
Uważaj, tu będzie gdzieś tank. Powinien być już dawno, ale może na niższych poziomach.
Wow, ale fajne jelito.
Tak, czasami się tak ciągną za nimi.
Wiem. A później tak chamsko znikają, to jest trochę głupie. Widzisz, ocaliłem cię, czy coś w tym stylu, może być mi wdzięczny.
Masz tak, weź Mołotowa na tanka.
No! Spadajmy stąd.
Tu jest Deagle, jak chcesz. I maczeta.
No, wolę Digla. Jeden Deagle jest lepszy niż dwa pistolety. Oh fuck! Myślałem, że to Hunter.
Jest tu Hunter.
Wiem, bo go słyszę.
Już nie ma. Ty no źle poszliśmy.
No, chyba nie wiem. Właśnie trochę się zgubiłem.
Już nie.
No. O, a nie, myślałem, że to tank. A to czar... Boże! Czemu zawsze ja?
Już black.
Charger chyba też jest czarny, wiesz? Biorąc pod uwagę, że wszystkie inne zombie są białe jak śnieg, a on jest różowy.
Chuj go wie.
A słyszałeś, jak to było w Resident Evil 5?
Znaczy, że w sensie, że co? O jest. O.
We wstępnej wersji przeciwnicy mieli być tylko czarni, z tego względu, że akcja gry toczy się w Afryce, nie?
No a nie są czarni?
Właśnie nie są. W tym. Uznali to za rasistowskie, więc nakazali Capcomowi, żeby przeciwnicy byli różnego koloru skóry. Dlatego w afrykańskich wioskach teraz spotyka się czarnych i Meksykanów.
Nie.
I see what you did there. No, wyłaź!
Rzuciłem wam pipe'a, jeszcze nie możesz wyjść. Uważaj na samochody tutaj.
Ten może być niezły. Smoker. A ja nie mogę strzelić.
No, pomóż mi. No to walnij mnie, no jest. Czekaj, muszę pilsy wziąć. Dobra, idziemy. O, fuck.
Patrz, gdzie strzelasz.
Ci.
Już teraz masz chyba wszystko w dupie, nie?
Fuck! <laughs> Teraz to nie było specjalne.
Wyjdź stamtąd, tam jest Peter.
Widzę. Pane samochody. No teraz to ty, bo ja mam maczetę wyjebną.
Fuck! Wiem, że teraz to ja, no co mam zrobić, że strzelam do zombie? Ty, wyjdźmy stąd lepiej, a później się z nimi bijmy.
Ja zaraz zginę, ale okej.
Zdychaj.
Czekaj, muszę wziąć apteczkę.
Wow, zombie schodzą po drabinie, no tego to się nie spodziewałem.
Jak biegają?
Dobra, chyba daliśmy radę. Jakimś cudem. Up that ladder.
Up that ladder. Up that ladder.
Dobra. To teraz mamy przejść przez ten most? Nie.
Nie, tu trzeba zejść. Przejść przez ten most to chyba ostatnie, no.
Ostatnie właśnie. Aleś się wpakował pięknie, wiesz?
Cii. Jest tu druga maczeta, jeszcze bez znaka.
No ja mam tą pseudo-snajperkę.
Trzecia. Trzecia maczeta.
Okej, tu jest cmentarz. Boomer. To jak skończymy Left 4 Dead 2, to jeszcze w sumie chwilę potrwa, to co robimy potem?
Ja to bym proponował taką grę chujnia z grzybnią.
A może taką, która istnieje? Wiesz, że jesteś sama, boty są ze mną, prawda?
I lepiej se radzę.
Mam pillsy.
Dalej.
Pillsy. Grabbing pills. They ain't vampires, Francis, they are zombies. How the hell do you know?
They are zombie vampires. Tank! Hey, hey tank! What's up? What's up, tank?
Tak chciałeś, nie?
Rzuć mołotowa.
No!
No.
Wprowadź go teraz tutaj! Wprowadź go tutaj, wprowadź go tutaj, wprowadź go tutaj.
Jeśli dożyje. No strzelałem w to! Czemu nie trafiłeś, ty skurwysynu?
Ty, jak ja go nie widzę teraz.
Dobra. Ale zapierdalać trzeba, bo ja już mi się kończy życie. Dobra, bot chce mnie leczyć, ale tu są drugie. Dobra.
Dobra, wypakowałem bez potrzeby cały magazynek w niego.
Bot leczy. Przecież on zginął już.
Wiem, ale chciałem się upewnić, ponieważ mogę.
Aha.
Dlatego, że ponieważ azaliż gdyż. Okej, właźmy do środka. Go, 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 go!